Cześć, jesteśmy w Ognistym Piecu na Chylonii. Mamy wspaniałą pizzę, bo jest wypiekana w piecu opalanym drzewem bukowym. Pizza pieczona jest około dwóch minut, przez to jest chrupka. Używamy tylko świeżych składników włoskich, które sprowadzane są specjalnie dla nas. Strasznie ciekawi mnie wasze rozwiązanie. Wszystkie inne aplikacje, z których korzystałem, zamówienia są albo spóźnione, albo nieodbierane na czas. Nie ma kontaktu bezpośredniego z centralą, więc tak naprawdę czekamy tylko na sygnał, kiedy mamy przygotować. Danie jest przygotowane, stygnie, nikt tego nie odbiera. Wy jako pierwsi wprowadzacie kaloryczność dań, które to uważam, że w tych czasach i alergeny, i uczulenia na różne składniki. Klient będzie widział od razu i będzie mógł sobie modyfikować danie, jeśli mu nie będzie pasowało to, co akurat zamówił. Ja mówię, testowaliśmy wszystko, co, co mogliśmy tutaj. Każdą opcję, która ktoś pokazywał coś nowego. Każde nowe doświadczenie uczy czegoś nowego i warto spróbować zawsze otworzyć się na nowy rynek. Eatzon, pizza na wyciągnięcie ręki.